Shalom Aleichem. Widzowie pytają, czy wspieram Wielką Orkiestrę. Wspieram i to całym sercem i zachęcam wszystkich do wspierania. My, Żydzi, mamy religijny nakaz, wręcz obowiązek wspierania potrzebujących. Każdy Żyd powinien dać datek charytatywny co najmniej raz dziennie. Mężczyzna powinien robić to nawet 3 razy dziennie, przed każdą modlitwą. Dodatkowo każdy Żyd musi wypełnić biblijny nakaz przekazania 10% swoich dochodów rocznych na cele charytatywne. Charytatywność w świecie żydowskim to coś bardzo, ale to bardzo ważnego. Każdy w domu ma coś, co nazywa się w języku jidysz cedoka puszka i każdy członek rodziny, mały czy duży, powinien coś przynajmniej raz dziennie wrzucić do tej puszki. Jak się nazbiera, wpłacamy to na jakiś cel charytatywny. My w domu mamy tradycję, że w zasadzie wszystkie nasze datki charytatywne dajemy organizacjom pomagającym dzieciom bądź rodzinom. Chciałbym tutaj także bardzo mocno podkreślić, że pomoc charytatywna powinna być dawana nie tylko Żydom, ale i ludziom, którzy Żydami nie są. W Talmudzie, w traktacie Gitin na stronie 61a mamy napisane: prawo żydowskie mówi, wspieramy ubogich nieżydów razem z ubogimi Żydami. Odwiedzamy chorych nieżydów razem z chorymi Żydami i chowamy zmarłych nieżydów razem z Żydami. To jest droga pokoju. Charytatywność jest bardzo ważna. Jest to jeden z najważniejszych nakazów religijnych w prawie żydowskim. Nieważne ile dasz, ważne, żeby dać, bo nawet najmniejsza suma czasami może być dla kogoś pomocą. Teraz już wiesz. Lachaim.